Moja Oleśnica kropka p l.
Spotkaliśmy się na pierwszym, mam nadzieję nie ostatnim balu Platformy Obywatelskiej. Oczywiście nie są tylko uczestnikami członkowie Platformy Obywatelskiej, ale też zaproszeni goście, sympatycy, przyjaciele nasi. Ogólna liczba uczestników to jest około dziewięćdziesiąt osób i mamy dwa cele. Nadrzędnym celem oczywiście jest charytatywność, czyli zbieramy pieniążki na Oleśnicki Szpital. No i również oczekujemy dobrej zabawy i sympatycznej atmosfery.
Jakie atrakcje czekają na uczestników tego dzisiejszego wieczornego balu Platformy Obywatelskiej?
Są to oczywiście niespodzianki, ale mam nadzieję, że mogę zdradzić. Na pewno będzie losowanie nagród, bardzo atrakcyjnych nagród ufundowanych przez oleśnickich przedsiębiorców. Są to nagrody zarówno i coś dla ciała, coś dla ducha, czyli fitness i aerobik i wszelkiego rodzaju inne usługi. Walczyk czekoladowy, co stanie się, mam nadzieję, tradycją i wiele, wiele innych atrakcji, o których bym na chwilę obecną nie chciał mówić. Myślę, że wszyscy się przekonają i będą się bardzo, bardzo dobrze bawić. Ja myślę, że takim najbliższym terminem, kiedy będziemy znali całą kwotę, jaką udało nam się dzisiaj zebrać, to będzie poniedziałek, wtorek. Już odpowiadam dlaczego. Po pierwsze, mamy wpływy z biletów, gdzie część, cegiełkę chcieliśmy automatycznie przeznaczyć na szpital. Mamy rzeczy, które chcemy dzisiaj wylicytować. Jakie to będą kwoty? Nie wiemy na chwilę obecną, ale mamy nadzieję, że mimo to, że nie jest to jakiś wielki bal, ale będą ludzie o wielkich sercach, którzy potrafią się podzielić. I trzecia rzecz to jest również losowanie nagród i wiele innych atrakcji, które wpłyną na ten wynik finansowy, który będzie znany, tak jak już wspominałem, na początku przyszłego tygodnia. Jak już też wspomniałem, to jest pierwszy bal, ale mam nadzieję, że nie ostatni, że stanie się pewną tradycją zabawa w karnawale. No i przede wszystkim też, żeby oprócz tej zabawy był ten wymierny efekt w postaci pewnej puli środków, które będziemy mogli przeznaczyć na dowolny cel w Oleśnicy. Pierwszy bal jest z myślą o Oleśnickim Szpitalu. Mam nadzieję i myślę, że kolejne będą również bardzo owocne, ale jakie będzie, jaki będzie cel, jakie będzie przeznaczenie, to podejmiemy taką decyzję w przyszłych latach.
Moja Oleśnica kropka p l.